Cześć, jestem Martyna i witam Was w 59. filmiku na moim kanale. Dzisiaj powiem Wam szczerze, że miał być inny film. Na początku nie chciałam za bardzo robić filmu właśnie co dostałam na święta, żeby teraz nie było komentarzy typu o, przechwala się, albo innym może być smutno, bo dostali mniej prezentów. Ale kiedy podczas świąt wrzuciłam na Instagrama moje zdjęcie przed choinką wśród prezentów, to parę osób napisało do mnie w prywatnej wiadomości z prośbą właśnie, żebym nagrała ten film i pokazała, co dostałam na święta. A z racji tego, że ja zawsze podkreślam, że jak macie jakieś pomysły na filmy, ja jestem tutaj dla Was, to jak najbardziej możecie je pisać czy w komentarzach, czy właśnie na Instagramie, czy na maila mojego, macie wszystko podane w opisie zawsze. Także skoro poprosiliście, to przychodzę do Was dzisiaj z tym filmem. Jeżeli on się Wam spodoba, to zostawcie kciuki w górę, kliknijcie też w subskrypcję, by dołączyć do naszej wspaniałej internetowej rodzinki, no i zaczynamy. Jeszcze tak słowem wstępu, praktycznie wszystkie te prezenty są od moich rodziców. Generalnie my w rodzinie nie mamy takiego zwyczaju kupowania sobie tak nawzajem, każdy każdemu prezentów. U nas głównie jest tak, że dzieci mówią rodzicom, co chcą dostać i potem to dostają i w sumie tyle. <laughs> Także praktycznie wszystkie te prezenty właśnie są od moich rodziców, które im powiedziałam, że chcę je dostać, więc je dostałam, plus jeszcze jakieś niespodzianki, żeby też był taki klimacik świąt i tego, że jednak nie wie się też do końca, co się dostanie. I mam też jeszcze chyba ze dwa prezenty od mojej babci. No i zaczniemy sobie od tych oto słuchawek z mikrofonem. Zdecydowałam się na taki prezent ze względu głównie na zdalne po prostu zajęcia, które mam na uczelni, ale wiadomo też pod kątem grania i innych rzeczy, które robi się na słuchawkach, <laughs> bo moje poprzednie, które miałam też właśnie z takim mikrofonikiem i tak dalej, to już tutaj było takie powleczone, były taką sztuczną skórą i ono już się zaczęła łuszczyć i sypać i potem miałam całe białe włosy, także już potrzebowałam nowych, także tak się prezentują. Tutaj się świecą też dookoła oczywiście i ten znaczek na różne kolory, także taki dodatkowy bajerek, bardzo fajnie, ja kocham, jak się coś świeci i w ogóle LEDy to jest sztosiwo ogromne i wszystkie inne lampki. No i tak się prezentuje, kabelek dalej kończy się wejściem na zwykłe USB i tu jeszcze mamy taki pilociko coś do włączania, wyłączania mikrofonu, pokrętło do głośności i z boku też LEDy do włączania, wyłączania i zmieniania ich koloru. I też pod kątem zdalnych zajęć kamerka internetowa z firmy Red Dragon. Nic wielkiego, kamerka jak kamerka, <laughs> tak się prezentuje. Tu różne regulacje oczywiście, tak, kamerka też się obraca góra, dół, na boki. Kabelek jak kabelek, zakończony USB. No i nie wiem, co mam Wam więcej powiedzieć na ten temat, po prostu potrzebowałam kamerki, bo nie mam laptopa, nie mam wbudowanej kamerki, mam stacjonarny komputer, do którego trzeba sobie tą kamerkę właśnie po prostu dokupywać. A z racji tego, że większość zajęć niestety mamy na kamerkach, no to potrzebowałam czegoś takiego. <laughs> I kończymy już przydatne i praktyczne prezenty. Teraz idziemy do pierdółek, które wybrałam sobie z bliżej nieokreślonego powodu. I pierwszym z nich jest ten oto zestaw Lego.
Tak, mam prawie 20 lat. Ale mój brat, który ma prawie 23, zażyczył sobie takie drzewko bonsai, więc czemu ja miałabym sobie nie zażyczyć też jakiegoś zestawu z Lego z Harrym Potterem? No proszę Was, ten Voldemort, ta Nagini, ta Bellatrix, oni są przeuroczy. A na dodatek mój Harry z Hedwigą, których dostałam rok temu, musieli mieć jakichś kompanów, przyjaciół albo wrogów. Nieważne. Ale i tak nic nie przebije mojego taty, który też dostał od nas zestaw Lego i składał go przez 2 dni i cieszył się przy tym jak dziecko. Także można, można, Lego jest dla wszystkich. Tu jest nawet przedział wiekowy, a przynajmniej powinien być, a tu jest 10+. Plus, czyli bez ograniczeń wiekowych w ogóle. Nawet nie jest do 99 lat, <laughs> tak jak dużo różnych zestawów. To jest po prostu 10+. A cała trójka złożona już prezentuje się w ten oto sposób. No po prostu oni są przeuroczy. Ten biały Voldemort ze swoją różdżką jakby celował już w Harry'ego, chcąc go zabić zaklęciem Avada Kedavra. Ta słodka Nagini, no zobaczcie na jej pyszczek, czy to nie jest urocze? I Bellatrix z jeszcze większą burzą włosów niż Magdalena Gessler. No, cała trójka jest przewspaniała i nie powiecie mi, że nie. A z takich już typowo niespodziankowych prezentów od moich rodziców dostałam taki kubek z Pepco i pokazuję Wam tylko zdjęcie, bo niestety kubek nie przeżył do dnia nagrywania tego filmu. Dosłownie wczoraj robiłam w nim kakao i naprawdę nie mam pojęcia, co się stało, ale nagle po prostu ta jego wewnętrzna ścianka, bo to jest generalnie kubek z takim podwójnym dnem. Pomiędzy ściankami tego kubka po prostu jest przestrzeń, jest powietrze, w których jeszcze sobie latały gwiazdki śniegu, takie plastikowe, więc po prostu ten kubek był przefantastyczny i to jest po prostu coś, co ja uwielbiam w kubkach. Jak jest podwójne dno, to one od razu skradają moje serce. Mamy też takie zwykłe po prostu kubki na kawę z podwójnym dnem, ale jeszcze te płatki śniegu w tym, no przecudowne. Więc mieszałam sobie to kakao, żeby wymieszać z mlekiem i nagle, nie wiem, ta wewnętrzna ścianka chyba pękła, czy nie wiem, co się stało, czy ja za mocno uderzyłam w tam po prostu tą łyżką, czy ono samoistnie pękło. Nie mam pojęcia, co tam się stało, ale nagle po prostu to całe picie wlało mi się właśnie pomiędzy te ścianki po prostu i wymieszało się z tymi płatkami śniegu. To było po prostu naprawdę przedziwne. Ja dosłownie stałam tam w takim szoku, się patrzyłam na ten kubek, w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje i co ja mam zrobić. To było bardzo szokujące i smutne. No i niestety musiał wylądować w koszu. Następną niespodzianką jest to oto zakładka do książki. Pokażę Wam może tak. Jest to taki malutki, słodki jelonek z takiego różowego złota. Nie wiem do końca, jak ten kolor wyjdzie w kamerze, ale jest to takie różowe złoto i tu po prostu ma taki metalowy, długie coś, <laughs> co wkładamy do książki. Zamykamy ją tak. Oczywiście nie mam tu żadnej książki w pobliżu, ale zamykamy tą książkę w... O, może tak Wam pokażę.
W ten sposób i ten jelonek sobie nam tak ładnie wystaje z tej książki. Naprawdę bardzo uroczo to wygląda. Ja oczywiście się nie przygotowałam, nie przyniosłam do żadnej książki. I no niestety nie wiem, ile to kosztowało i gdzie moi rodzice to kupili, chyba w jakimś papierniczym, ale naprawdę jeżeli macie jakiegoś książkoholika w rodzinie czy wśród znajomych i nie wiecie, co mu kupić, a nie chcecie mu kupować po prostu książki, no bo wiadomo, że mógł ją już czytać albo może się ona nie spodobać, to taki prezent jest naprawdę bardzo fajny, bardzo uroczy i no wygląda to mega słodko, także ja jestem naprawdę zadowolona też z tej niespodzianki. I ostatnia rzecz od moich rodziców są to takie <laughs> oto kredki w kształcie takich misiów. Za nimi <laughs> kryje się generalnie cała historia, bo kupowałam mojej przyjaciółce Weronice prezent na święta właśnie, bo kupiłam jej taką książkę kolorowankę, tylko oczywiście dla dorosłych, z anatomii z ludzkiego ciała, po prostu różne jakieś, nie wiem, kości, serce, mózg i tak dalej, jest po prostu do pokolorowania, bo ona studiuje fizjoterapię i po prostu ma też anatomię normalnie jako zajęcia i <laughs> bardzo na nią narzeka. Także stwierdziłam, że tak też trochę dla śmiechu kupię jej takie coś. No i oczywiście musiałam jej kupić jakieś kredki, a z racji tego, że kupowałam jeszcze też prezent innej mojej koleżance na takiej jednej stronie, po prostu kupowałam jej książkę i też tam znalazłam takie urocze misie kredeczki. Pokażę wam je w ogóle z bliska. To po prostu bardzo mnie urzekło i stwierdziłam, że dobra, w takim razie kupię Weronice takie kredki i będzie śmiesznie. Starsze osoby na pewno wiedzą, że jak byliśmy mali, to były takie bardzo popularne właśnie i ołówki, i kredki, które właśnie się wyjmowało, tak o z siebie one się rozdzielają. Tutaj jest końcóweczka kredki. O, wyostrz się. O, i tu jest normalnie kredka na końcu i te misie po prostu można też przykładać w dowolnych konfiguracjach i po prostu różnie je sobie tutaj mieszać. I jak byłam mała, to naprawdę było to po prostu bardzo popularne i były właśnie ołówki i kredki, no wszystko po prostu było właśnie w takiej formie, a te misie są takie naprawdę przeurocze, one są takie lekko przezroczyste i są bardzo po prostu cute. No i po prostu wtedy mnie bardzo urzekły, jak przyszły właśnie do mojego domu, rozpakowałam tą paczkę i patrzę, ojej, jakie urocze, i mojej mamie też się bardzo spodobały, więc już mi wytłumaczyła też, że ona nie zamawiała tego <laughs> specjalnie jeszcze raz z tamtej strony, tylko tak przy okazji, jak była w jakimś papierniku właśnie, to zobaczyła te kredki, więc mi też je wzięła. No i tak, taka historia. Takie cute kredeczki. A jeszcze dostałam od rodziców bilety na koncert Shawna Mendesa w przyszłym roku. I oczywiście sprzedaż była dużo wcześniej, wszystkie bilety wyprzedały się tak, także je kupowałam oczywiście tego dnia, kiedy ruszała sprzedaż. Ale moi rodzice teraz stwierdzili, że a dobra, dawaj, wydrukujemy i zapakujemy ci ładnie i będzie jako prezent pod choinkę. Ja takie okej, rób to, co chce ta. <laughs> Także powiedzmy, że to też można zaliczyć jako prezent. No i teraz jeszcze prezenty od mojej babci. Pierwszy z nich jest to taka oto lampka. Na pewno dużo osób ją kojarzy, bo na Instagramie, na TikToku był na nią naprawdę duży szał i jest to taka lampka jakby a la zachód słońca, po prostu daje taki Takie okrągłe światło, które możemy sobie rzucać na ścianę czy gdzieś. I ta lampka akurat ma dużo jeszcze różnych innych trybów, jest do niej jeszcze pilot i można sobie zmieniać te kolory. Aplikacja też jest, tak że po prostu wszystkie kolory świata <laughs> można sobie na nie ustawić. Ale jak sobie ustawimy taki pomarańczowo-żółty, to to naprawdę wygląda jak takie zachodzące słońce i to robi po prostu fantastyczny klimat w pokoju, a do tego do zdjęć jest fantastyczna. Powrzucam Wam tu jakieś filmy, które nagrywałam, czy to na Instastory też wrzucałam i tak dalej, jak to właśnie fajnie świeci, jak jest ciemno, wtedy najlepiej widać. I ona też jest zakończona USB i tutaj jeszcze ma taki mały włącznik, wyłącznik, który sobie tak śmiesznie klika <laughs> i po prostu ją sobie włączacie i wyłączacie tym przyciskiem. Oczywiście tutaj też na tym pilocie też macie on-off i na aplikacji tak samo, także to taki, nie wiem, dodatkowy jeszcze jakiś przycisk, może tak komuś wygodniej włączać, nie wiem. <laughs> No i ostatni prezent, ale oczywiście nie najgorszy, jeden z lepszych moim zdaniem. Jest to taki oto stojak Stitch na telefon, na pada, na iPada, czy cokolwiek innego jeszcze zdołacie na nim postawić. Generalnie on ma tutaj takie wygięte właśnie łapki, na których stawiacie sobie różne rzeczy. Opiera się to ewentualnie o jego tutaj nosek, twarz. I wszystko to jest naprawdę bardzo stabilne i bardzo urocze. O, jeszcze na słuchawki możemy sobie powiesić, proszę bardzo. O, tada, wszystko wisi pięknie, nie wiem, na głowie można mu też oprzeć, jeżeli ktoś nie chce, żeby tak mocno wisiały. No, możecie tutaj po prostu wieszać i stawiać co tylko chcecie, a dodatkowo super świetnie to wygląda na półce, mega urocze. Ja też już mam Olafa, także to będzie mój taki już drugi stojaczek na tego typu rzeczy. Ale jest też ogrom różnych innych postaci z filmów i z gier i innych bajek właśnie. Także taki naprawdę bardzo uroczy, bardzo fajny gadżet, a zastosowanie jest bardzo dużo i no mówię, przede wszystkim genialnie wygląda na półce. A ja Stitcha kocham, wiecie, mam bardzo dużo różnych gadżetów czy ubranek ze Stitchem, także taki jeszcze kolejny element właśnie z tej bajki w moim pokoju. No i dobra, to w sumie tyle w dzisiejszym filmie, to już wszystkie prezenty. Tak się jeszcze rozglądam, czy o czymś nie zapomniałam, ale to chyba tyle. Oczywiście w komentarzach, jak chcecie, też możecie pisać, co wy dostaliście, od kogo. Ja bardzo chętnie poczytam, jak to jest u was z prezentami. Nie zapomnijcie też kliknąć łapeczek w górę, jeżeli ten film wam się spodobał, zasubskrybujcie kanał, by dołączyć do naszej wspaniałej internetowej rodzinki. A ja już się z wami żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Cześć!